No dobrze, moi drodzy, to co, może zaczniemy od tego światu internetu i tego odcinka o Lalunu.
Nie jest żadną tajemnicą, że typowa widownia programów telewizyjnych zupełnie różni się od osób śledzących poszczególnych twórców w mediach społecznościowych. Influencerzy czują na sobie wzrok milionów internautów, a każda ich relacja czy publiczny występ może stać się zalążkiem fali ogromnej krytyki i tysięcy przykrych słów w wiadomościach prywatnych. Mimo to niektóre osoby z telewizji błędnie zakładają, że wystarczy pokazać się w filmiku na YouTube, aby zdobyć tylu fanów co w telewizji. Jedną z takich osób jest Laluna, której wydawało się, że wchodząc do świata internetu spotka się z takim samym odbiorem jak w programach telewizyjnych, w których bierze udział. Pojawienie się we Freak Fightach zupełnie nie pomogło w internetowym debiucie Laluny, ponieważ po kilku konfrontacjach zarówno z zawodnikami, jak i widzami została bardzo szybko i drastycznie sprowadzona na ziemię.
To była też moja wina. Weszłam tam na kozaku jako McGregor. Chciałam pokazać, nie potrafiąc się bić. Przykozaczyłam się i dostałam lekcję pokory.
Dlaczego internet znienawidził telewizyjną królową życia i czy Laluna faktycznie nią jest? Laluna, a w zasadzie Katarzyna Lirsz lub Aleksander, to czterdziestodwuletnia osobowość telewizyjna, która swoją rozpoznawalność zdobyła debiutując w szóstym sezonie programu Królowe Życia, emitowanym przez stację T T V w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego
Jejku, na każdym kadrze ona inaczej zupełnie wygląda.
trzeciego. Niewiele wiadomo o przeszłości Laluny, ponieważ ta bardzo niechętnie wypowiada się o swoim życiu prywatnym, mimo że regularnie pokazuje jej w programie oglądanym przez miliony Polaków. Laluna pochodzi z Oławy, w której wychowywała się od urodzenia wraz ze swoim bratem. Jak sama wspominała podczas wywiadów, nie pochodzi z bogatego, a przede wszystkim spokojnego domu.
Pochodzę z domu, gdzie była w dzieciństwie przemoc domowa. Pochodzę z domu, gdzie nie miałam toalety ani łazienki. Pochodzę z domu, gdzie straciłam bardzo szybko ojca alkoholika. Od szesnastego roku życia musiałam zapalać sama na siebie.
Problemy wynikały ze skłonności ojca kobiety do nadużywania alkoholu, co miało skutkować częstymi awanturami w domu. Z wywiadu przeprowadzonego z matką Laluny, panią Lidią, można dowiedzieć się, że królowa życia była dosyć chorowitym dzieckiem, mającym między innymi ukrytą epilepsję. Laluna ukończyła szkołę zawodową ze specjalizacją sprzedawca, lecz wraz z wejściem w wiek nastoletni zaczęła bardziej interesować się szeroko pojętym modelingiem. Jednak w dziedzinie profesjonalnego modelingu nie miała większych osiągnięć oprócz tytułu pierwszej wicemiss lata z dwa tysiące drugiego roku. Według wypowiedzi Laluny już mniej więcej w tamtych latach miała podejmować różne prace, otaczając się ludźmi z półświatka.
Pochodzę ze świata przestępczego, czarnego, ale wyszłam z tego świata.
Pierwsze poważniejsze kroki w karierze Laluna stawiała poza granicami kraju, a dokładniej mówiąc w Hamburgu, w którym żyła kilkanaście lat. Co ciekawe, w tym miejscu następuje ogromna luka w historii Laluny, ponieważ kobieta nigdy w szczegółach nie opowiadała o tym, czym dokładnie zajmowała się w Niemczech. W swoich wypowiedziach ograniczała się jedynie do opowiadania o mentalności zachodnich sąsiadów i ich otwartości na innych ludzi. Głośniej o Lalunie zrobiło się w okolicach dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to została zaproszona do programu Królowe Życia. Kasia była przykładem pokazującym, że do programu nie są przyjmowane wyłącznie zamożne bizneswoman, ponieważ jak sama przyznała, nie była wówczas szczególnie bogata.
Oni mnie wyszukali przez kogoś.
Czyli ty się nie zgłaszałeś sama?
Nie, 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 broń Boże. Gdzieś tam mnie wynaleźli i pani jakaś zadzwoniła do mojej mamy, czy mogłabym przyjść na spotkanie. Te pośladki, Piersi, czerwone lateksy, futra. I oni mówili, kto to k*** jest? Trzeba to pokazać w Polsce.
W ten oto sposób do grona kilku królowych na czele z Dagmarą Kaźmierską, znajdującą się wówczas w szczycie popularności, dołączyła również Laluna, będąca wtedy w związku z jakże
Jejku, zupełnie inaczej wyglądała, zupełnie. Teraz jest bardzo naciągnięta.
egzotycznym, a zarazem tajemniczym Gabrielem. W tym miejscu warto wyjaśnić pierwszą nieścisłość, mianowicie francuskojęzyczny Gabriel w rzeczywistości nazywa się Darian Vicenzo i jest z pochodzenia Szkotem, lecz wychowywał się i większość życia spędził w Rumunii.
So proszę, e, masz e, kiełbasa?
Kiełbasę mam, tak.
Ra kilogram. Kilogram.
Kilogram.
Darian jest znany w internecie pod pseudonimem Romanian Final Boss, który został mu nadany ze względu na kulturystyczną sylwetkę i ogromną masę mięśniową. Co więcej, jego przeszłość
Nie, to dziwne mega, że go nie ściągnęli do Freak Fightów, <laughs> bo taki specyficzny.
w sporej części opiera się na eksponowaniu nie tylko wyrzeźbionego ciała, ale również miejsc intymnych za pośrednictwem filmów dla dorosłych, w których brał udział, jak i prowadzeniu niebieskiej platformy. Wracając jednak do Laluny i Królowych Życia, to warto podkreślić, że jej partner nie miał za dużego udziału w programie, ponieważ jakiś czas później para się rozstała. Początki w telewizji miały być dla Laluny niemałą traumą, ponieważ w wielu wywiadach podkreślała, że w tamtym czasie stała się najbardziej hejtowaną osobą w Polsce, co patrząc obiektywnie jest dosyć przesadzonym stwierdzeniem.
Bo ja przeszłam przez największy hejt w historii k***a, przed programem.
Okej. Ale w momencie dołączenia do królowych?
Wejścia, tak, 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 tak.
Tak?
Zdaniem Laluny, Polacy podchodzili do niej negatywnie ze względu na jej kontrowersyjny i niedostosowany do polskich realiów wygląd. Co ciekawe, podczas nagrań do kolejnego odcinka Królowych Życia można było zobaczyć fragment, w którym starsza mieszkanka rodzinnej miejscowości Laluny wprost obraża ją w miejscu publicznym.
Bardzo brzydko wygląda. Nasi uławy takie ście... Ście... Ładnie wychowane, panie.
Powodem tego zapewne był fakt, że kobieta często pokazywała się w dosyć nietypowych lateksowych kreacjach, co jakby nie patrzeć, zwracało uwagę.
Z dziesięć lat temu czerwone lateksy, najnowsza fura, porobiona dupa i tak dalej, no to dla Polski to był szok.
Mhm, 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 mhm.
Co to jest za dziwoląg? Ja co roku nie chciałam dalej tam uczestniczyć, chciałam odejść, ale jakoś szło mi to do góry.
Mhm.
Non stop największa oglądalność, oglądalność. Ludzie zaczęli mnie kochać nie za to, jak wyglądam, tylko za to, kim jestem w środku.
Co więcej, Laluna w przeszłości nie stroniła od operacji plastycznych, które niemal całkowicie ją zmieniły. Jak sama wspomina, pierwszą z nich zrobiła w wieku dwudziestu sześciu lat.
W wieku dwudziestu sześciu lat zaczęłam coś tam robić. Pierwsza moja operacja piersi była. To wtedy w ogóle człowiek nie myślał o ryzyce, ryzyce, ryzyku, ale i tak się bałam. Bałam się, czy się nie wybudzę. Oczka do góry, czubeczek nosa sobie musiałam skorygować, podnieść. E, ponaciągam sobie policzki troszeczkę do góry.
Według jej historii w pewnym momencie życia poddawała się wielu bardzo często ryzykownym zabiegom, mocno ingerującym w ciało.
Mogłam zejść?
No tak, no mogłaś. Przy każdej operacji możesz.
Mogłam zejść? Nikomu tego
Ile Laluna ma lat?
Ktoś wie?
Nie polecam. Nikomu nie radzę robić tak inwazyjnych operacji. Człowiek jest głupi, uczy się na własnych błędach.
Nietypowy wygląd i przerysowany w opinii wielu osób kształty również były powodem drwin i niezasłużonej krytyki, bo koniec końców to my powinniśmy podobać się sobie samym, dlatego też jeżeli Laluna czuje się w swoim ciele dobrze, to nikt nie powinien tego kwestionować. Dopiero po jakimś czasie widzowie programu mieli docenić Lalunę za jej osobowość, a nie wygląd, co w jej opinii spowodowało, że zaczęła być coraz bardziej popularna.
No fajnie tam mam, mnie ludzie kochają. Ja wychodzę na miasto, mi wszyscy autografy, ale było ciężko. Na samym początku dwa lata miałam największy hejt w historii Polski w ogóle.
Po kilku sezonach Laluna stała się nieodłączną bohaterką telewizyjnego show, które gromadziło przed telewizorami miliony Polaków. Jak już wcześniej wspominałem, niekwestionowaną twarzą programu w czasach jego świetności była Dagmara Kaźmierska, o której jeszcze głośniej zrobiło się w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wszystko za sprawą ogromnej afery, która sprawiła, że stacja T T V ostatecznie usunęła wszystkie odcinki Królowych Życia, tym samym odcinając się od kobiety.
Zamknęli nas program, usunęli nas z anteny. Z tej strony osobiście mogę powiedzieć, że mam wielki żal, bo stacja T T V to jest moja rodzina. Kocham ich, oni zawsze za mną stawali, ale to też nie jest ich wina, to chyba dostali odgórnie nakaz, przez to, że wyszły te brudy na Dagmarę.
Warto również podkreślić, że około dwa lata wcześniej program został tymczasowo wstrzymany z nieznanych powodów, a mówię o tym dlatego, ponieważ właśnie w tym czasie Laluna po raz pierwszy pojawiła się na panelu Federacji Fame M M A. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na oficjalnym Instagramie Federacji Fame zostało ogłoszone nietypowe zestawienie. Ówczesna partnerka Gimpera, Szeja, miała zmierzyć się w walce właśnie z Laluną. Komentarze pod postem w dosyć wymowny sposób wskazywały, że internauci raczej nie chcą widzieć Kasi we frikach, a Szeja miała zmierzyć się w walce właśnie, czego się po niej spodziewać.
A inni twórcy na czele z Szeją nie wiedzieli z.
Nie da się ukryć, że Laluna weszła we friki z buta, a w zasadzie z obcasa, lecz jej zachowanie nie spotkało się z pozytywnym odzewem.
Nie ma.
Królowa życia bardzo ofensywnie reagowała na niemalże każde słowo dotyczące jej osoby, nawet kiedy te nie miały być obraźliwe.
Nawet powiem, że podziwiam cię, Laluna, że tutaj zdecydowałeś się na walkę ze mną, bo jednak...
Z jakiego powodu się yy, dziwisz? Bo to ja się dziwię, że ty w ogóle zdecydowałaś się na walkę ze mną.
No widzisz, no...
Znaczy wiesz, siłownia nie przekłada się na ring, nie? Czy ja mam szczękę założoną?
No?
Nie, nie rozumiem tego pytania.
Nie, o tak wyglądasz, sorry. Eee, słucham?
Ale do kogo ty to powiedziałeś teraz? Do kogo ty powiedziałeś?
Do ciebie.
Po pierwsze, to f***, że się tak do mnie nie odzywaj. Zrozumiałeś? Bo szczękę to mogę tobie w***ać zaraz.
Wtedy też mogliśmy poznać <laughs> najprawdopodobniej prawdziwą naturę Laluny, która okazała się mieć spore skłonności do agresji, czym zresztą szczyciła się podczas panelów.
Realnie lat.
A doszło do ciebie to, że się całe życie na na ulicy? Z facetami i z s***ami?
A do tego nie słyszałam, ale nie wiem, czy to jest powód do chwalenia się tym.
To się, to, to masz złe informacje. Po prostu miałam jakąś taką fajną manię, że lubiłam się na po ryjach, nie?
Jak dużo było tego?
Dużo, dużo.
Zakładam, że każdy moment zabrania głosu przez Lalunę podczas konferencji
Fame czternaście to były czasy chyba, że konferencje na wszystkich platformach to podchodziły pod trzysta tysięcy. Były chyba nawet czasy, że na samym YouTubie było powyżej dwustu, a na wszystkich platformach, łącznie z restreamami, to było nawet trzysta, ale to wydaje mi się, że to kolejna, że nie czternastka, tylko piętnastka, albo tak, piętnastka, ta co było chyba Xayoo, Nitro.
wiązał się z automatycznym przyciszeniem głośności o kilka poziomów u każdego z widzów, ponieważ królowa życia nie korzystała z innego tonu głosu niż po prostu krzyku.
Wpier... się między mnie a nią.
Wiesz co, to też jest wychodzenie z takiej pozycji. Nie.
Wpierdzielasz się między mnie a nią, rozumiesz?
Nie. Nie wpierdalam, nie.
Bo ja się biję na fejmie, dlatego się wypowiadam. Wypowiadasz się?
Oczywiście, że tak. Mam kanał komentarzy, który polega na tym.
Dla mnie nie masz jaj i ja chcę się z tobą nalać w klatce.
Zarówno Szeja, jak i Gimper nie mieli łatwo z Laluną,
<laughs> Jest, co to jest za zdjęcie?
ponieważ ta na każdym kroku szukała jedynie momentu, aby znów móc w cudzysłowie się odpalić i awanturować przez pół panelu. Z jej ust padały groźby, obelgi i wszelkiego rodzaju wyzwiska. Podczas jednej z rozmów Gimper przyznał, że Lalunie zawsze towarzyszyło kilka w cudzysłowie karków, którymi miała go straszyć.
Ona chodzi z tymi karkami, co mają metr dziewięćdziesiąt pięć, takie chłopy po sto dwadzieścia kilo. Ona zaczęła, zaczęła na przykład mówić, że no, może z nimi pogadasz, może z nimi pogadasz. I ci goście tam się zaczęli wychylać. To się zastanowiłem, czy w sensie, czy ona robi show i czy chce mnie postraszyć, czy faktycznie tam jest trochę, wiesz, nierówno pod czaszką, żeby się zaraz jakaś awantura nie zrobiła, nie? To tam
Z kolei Szeja często słyszała, że chce wykorzystać popularność Gimpera, jest słabą zawodniczką, a jej partner to obrzydliwy hejter mający na sumieniu wiele osób.
Przecież twój facet to jest pełen kont. Co on robił z ludźmi?
Dawaj.
Ma procesy ośmioletnie. Chcieli się przez niego wieszać. Wy hejt na ludzi.
Jezu, ale nie krzycz tak, bo ludzie...
No nie podnoś, to nie podnoś mi ciśnienia, bo jesteś jeszcze za głupia i za młoda.
Masz...
Widziałam jeden filmik, jak uderzasz na worek. W momencie tym, kiedy to zobaczyliśmy,
<laughs> Jest, jak przyciszyła się.
to każdy jeden stwierdził, że naprawdę grozi złamaniem ręki. Bardzo źle wyprowadzasz cios.
E, w sumie złamała chyba rękę. Dlatego nie było walki, bo coś złamała sobie w, w dłoni Szeja.
Także zapraszam cię do Artnox Wrocław, żebyś wiedziała, gdzie chodzisz, gdzie trenujesz,
Za zaproszenie.
Ej, ale te zęby faktycznie miała dziwne. Nie miała przerw między tymi zębami.
jak, jak trzeba uderzać.
W końcowym rozrachunku Laluna nie popisała się ani kulturą osobistą, ani umiejętnościami, które tak zachwalała, ponieważ przegrała swój pojedynek. Stoczyła go jednak z Wiktorią Jaroniewską, zastępującą skontuzjowaną wówczas Szeję. Jak widać, talent, którym Laluna tak często się chwaliła, nie wystarczył, aby wygrać swój debiutancki pojedynek.
Ja mam talent do lania się.
Coś nie coś potrafi.
Ja się nie chwalę.
Mam talent i się nie chwalę. Ja mam talent do szybkiego nauczania się wszystkiego. Czy to jakieś bicie się, czy coś. To ja idę na pierwszy ogień, bo ja wiem, że mam talenty we wszystkim.
Laluna zapewne do dziś nie dopuszcza do siebie myśli, że przegrała z Wiktorią Jaroniewską, która jej zdaniem zbyt biegała po oktagonie, co było głównym powodem, dla którego zwyciężyła pojedynek.
Ej.
Dostałam miliony wiadomości od zawodników, którzy mi powiedzieli, że pokazałam charakter. Trzy pełne rundy, szłam do przodu, nie cofnęłam się, z pękniętym nosem, druga runda, obalenie, trzecia runda, szłam do przodu.
To bałam. Telewizja, cała, starsi ludzie, wszyscy zawodnicy K S W, wszyscy zawodnicy tacy normalni, wszyscy do mnie pisali. Pięknie się zachowałaś, szesnaście i pół kilo, trzy rundy do przodu.
Mimo wszystko w rozmowach po latach Laluna
Ej, ciekawe studio w sumie, nie? Wygląda jak sąd to studio. Jak ja bym sobie zrobił podcast Wokanda.
przyznała, że nie jest zadowolona z tego, jak zaprezentowała się w federacji i źle podeszła do odgrywania swojej roli.
To była też moja wina. Weszłam tam na kozaku jako McGregor. Chciałam pokazać, nie potrafiąc się bić. Przykozaczyłam się i dostałam lekcję pokory. Dostałam, dostałam. Myślałam, że to jest co i tam trzeba być showmanem, zrobić
Czemu ona ciągle w tych okularach? Nie wiadomo.
nie wiadomo co z siebie debil. Zrobiłam z siebie debil. Bo weszłam tam i jak McGregor i powiedziałam, że roz... wszystkich idę po pas, nie mając umiejętności żadnych.
Z racji, że Laluna była nową osobą w świecie internetu, to już podczas jej debiutu w federacji kilku influencerów zaczęło baczniej przyglądać się jej działalności biznesowej, a dokładniej mówiąc butikowi prowadzonemu na Instagramie. Sprawę zapoczątkował Mokry Suchar, który w jednym ze swoich postów na Twitterze zwrócił uwagę na jakość wykonania markowej czapki, w której pojawiała się Laluna. Z czasem coraz więcej osób zaczęło podejrzewać, że ubrania jak i peruki Kasi niekoniecznie pochodzą z oficjalnych źródeł. Oczywiście kwestia butiku stała się jednym z tematów przewodnich podczas konferencji przed Fame czternaście, lecz na każde pytanie z tym związane królowa życia reagowała wybuchowo i wszystkich odsyłała do prokuratury.
Jakiekolwiek pytanie względem podróbek, peruk z AliExpress mi zadasz, nie dostaniesz żadnej odpowiedzi. Dlaczego? Ja nie jestem na prokuraturze, ja nie jestem na policji, tylko jestem w Federacji Fame po to, żeby się bić, a nikomu tłumaczyć.
A koniec końców, jak Wardęga zadał pytania, to nie wyjaśniałaś.
Dokładnie, bo ty też chyba nie jesteś z policji, czy jesteś?
No nie, nie jestem z policji.
No więc jakie chcesz wyjaśnienia? Spotkamy się na prokuraturze, jeżeli złożysz donos i wtedy porozmawiamy.
Jakiś czas później na kanale Yoshiego pojawił się dłuższy materiał, w którym twórca wraz z inną osobą ze świata streetwearu szukali nieścisłości w butiku Laluny. Kolejna kwestia dotyczyła zdjęć produktów, jak i modelek z nimi pozujących. Okazało się, że Laluna wykorzystywała bez zezwolenia zdjęcia z innych stron, zmieniając przy tym jedynie drobne detale.
Zdjęcie peruki, które możecie zaobserwować na jej Instagramie, pochodzą generalnie ze strony rosyjskiej. A jak wejdziemy sobie na stronę, która nazywa się cliphair kropka ru, no to generalnie znajdziemy dokładnie te same peruki, które najzwyczajniej w świecie możemy sobie kupić za ruble.
Bierzesz e, zdjęcia celebrytek, przerabiasz je i udajesz, że noszą twoje peruki.
Ale ja nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie przerobiłam żadnego zdjęcia celebrytek. Jedyne, które przerobiłam, to są moje.
A Kylie Jenner?
Kylie Jenner jest u mnie oryginalnie taka, jaka jest na zdjęciu. Ci...
Laluna, co ty pierdolisz?
O ja...
Laluna wyparła się wszystkich zarzutów ze strony twórców, twierdząc, że jakoś nikt do tej pory nie założył jej sprawy karnej o podróbki, a wszystko, co posiada w swoim butiku, jest autentyczne. Ponadto podkreśliła, że cała sytuacja jedynie zrobiła darmową autoreklamę biznesowi.
Takie zarzuty?
Uważam, że bardzo mocno rozreklamowaliście mi mój butik.
Okej.
Dziękuję.
Bardzo mój butik skoczył na górę, no bo nie oszukujmy się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent w Polsce ludzi w podróbach, a się śmieją z ludzi, co niby noszą podróby, gdzie to w ogóle jest nieudowodnione, mi nic, ja się do niczego nie pucuję, nie przyznaję, głupota w ogóle totalna, jakieś p***nie się komuś w życie prywatne.
Rozreklamowali.
I w ten oto sposób Laluna zyskała miano królowej podróbek, które towarzyszyło jej podczas kolejnych udziałów we frikach, mimo że te miały więcej nie nastąpić.
Ach.
Oprócz wspomnianego udziału w Fame czternaście, Laluna stoczyła jeszcze trzy pojedynki w różnych federacjach freakfightowych, z których za każdym razem wychodziła zwycięsko. Co ciekawe, podczas swojej niedawnej walki zmierzyła się z byłą policjantką znaną w internecie pod pseudonimem Doris. Jak można się domyśleć, charakterna Laluna nie miała zamiaru okazać szacunku swojej przeciwniczce z uwagi na fakt, jaki zawód ta podejmowała. Wydaje mi się, że niechęć do Doris nie wynikała z tego, że była kiedyś policjantką, a z tego, że nie jest zasięgowa. Być może gdyby dziewczyna była tak znana jak najpopularniejszy były policjant Jarosław Miami Pieczonka, to Laluna chętnie by jej podała rękę, a nawet zrobiła wspólne zdjęcie. W kwestii poziomu umiejętności prezentowanych podczas walk nie ma o czym mówić, bo krótko mówiąc nie były one najwyższych lotów. Podczas wystąpień w innych federacjach Laluna wyciągnęła wnioski, a zarazem pogodziła się z faktem, że nigdy nie będzie lubiana przez fanów freaków, o czym zresztą często mówiła. Przyczyny tego stanu rzeczy doszukiwała się w tym, że po prostu jest zbyt szczera i prawdziwa na tą branżę.
Ludzie mnie zawsze będą hejtować, zawsze będę miała negatywną opinię, bo jestem sobą i się k***a, nie zmieniam.
Mnie nienawidzicie, bo jestem ku... swoja, bo jestem szczera.
O ile jej zachowanie i intencje mogły być prawdziwe, tak zdjęcia na Instagramie ociekające Photoshopem i ekskluzywne ubrania zakładane na konferencję raczej z prawdą miały mało wspólnego. Warto jednak podkreślić, że Laluna nigdy nie kryła się z tym, że poprawia swoje zdjęcia i nosi podrobione ubrania.
Zmniejszasz sobie i nogi, i, i czas, czasem sobie, nie wiem, czy powiększasz tyłek.
Poruszony. Tak. No właśnie.
W jakim celu to robisz?
No, żeby dotrzeć do tej takiej idealnej figury. I myślę, że mi się to uda już niedługo.
Mhm.
Że jak schudnę, to se ku... pogrubię, że se zapi... Photoshopa na ryj, bo jestem autentyczna i wszystko, co robię i mówię o tym otwarcie.
No właśnie, jak nakładasz Lansujesz się na
To jest wstyd chodzić w podróbach? Kim ty jesteś, żeby mi mówić, że to jest żałosne?
Pozostając jeszcze w kwestii prawdziwości, to nie należy zapominać o sztywnym i w cudzysłowie zasadowym charakterze Laluny, którym szczyci się podczas niemal każdej konferencji.
Mam nieraz połamane żebra, rozwaloną chatę, rozwalony samochód czy cokolwiek. Nigdy nie rozjechałem na psach. Dlaczego? Bo za każdą rzecz, którą zrobiłam w życiu, wzięłam odpowiedzialność.
Jak się okazało, Kasia wywodzi się z kryminalnego środowiska i co więcej, jest z tego dumna. Na przestrzeni lat w internecie pojawiło się kilka artykułów i zdjęć, w których pośród nazwisk osób przynależących do półświatka znajdowała się również Laluna. Jedna z takich sytuacji dotyczyła imprezy w pokoju hotelowym, który został zdemolowany, a po interwencji policji znaleziono w nim substancje niedozwolone.
Czekajcie, ja muszę iść po insulinę.
Apartament był wynajęty właśnie na Lalunę, co poskutkowało wizytą na komisariacie.
Ludzie mnie wiedzą o mnie bardzo dużo, bo ja nigdy o sobie nie opowiadam.
Ale gdzie nie pojadę w Polsce, mam poszanowanie u osób takich, których zdanie się liczy, bo wiedzą znaczenie słowa osoba zasadowa. Ja się nigdy nie sprzedałam dla pieniędzy, ani rodziny, ani przyjaciół, nie rozjechałam na psach i tak dalej. To są moje zasady.
Niemal każda konferencja z udziałem Laluny opatrzona jest jej krzykiem i awanturowaniem się z innymi zawodnikami, którym za wszelką cenę próbuje wbić do głowy zasady, których ona ma się trzymać.
Jeżeli jesteś charakterny, bądź charakterny do końca.
Co ty, ale co ty p***sz? To co ty już się k***a, złamałeś, nie jesteś charakterny, jesteś...
Jedna z reguł wyznawanych przez Lalunę mówi o tym, żeby nigdy nie wyciągać brudów z życia prywatnego na wizji. Królowa życia najwidoczniej zapomniała o tej zasadzie, kiedy dzwoniąc do programu sugestywnie wskazała konkretną datę podczas rozmowy o poglądach Marianny w kwestii usuwania ciąży.
Jesteś przeciwko aborcji, tak?
No tak.
Odpowiedz, bo ja ci powiem tylko jedną datę. piętnastego piątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zapamiętaj tą datę. Są dwie osoby, które to potwierdzą.
Nie trzeba się długo zastanawiać, aby połączyć kropki i zrozumieć, co do przekazania miała Laluna, a może raczej Leila Milani. Co więcej, w jednym z wywiadów Królowa Życia stanowczo poinformowała, że nie ma zamiaru dawać Mariannie jakiejkolwiek walki, lecz jakiś czas później zmieniła swoje stanowisko i w rozmowach z dziennikarzami podkreślała, że chętnie by się z nią zmierzyła.
Ja mogę z Marianną wojować, k***a, ile wejdzie, ale i tak będę ją k***a, szanowała. Bo jest wspaniałą mamą.
O!
No jaka ty jesteś k***a, fałszywa. Teraz to ja nie chcę nawet z tobą walczyć. Nie chcę dać ci zarobić, nie chcę dać ci atencji. To jest, to jest wywiad ze względu na to, że chcę pokazać ludziom, jaki
Laluna jest na tyle męcząca, że nawet materiał o niej komentarzy jest męczący.
to jest zakłamany człowiek, bo jest mi szkoda jej męża.
Przeglądając wywiady z Laluną, można znaleźć więcej tego rodzaju fikołków logicznych, w których kobieta zaprzecza samej sobie i to bardzo często w krótkim odstępie czasu, lecz nie są one ani szkodliwe, ani specjalnie istotne.
Ty powiedziałeś, że Doris cię obraziła i ty sobie na to nie pozwolisz, ale widzisz, ale finalnie walczysz dalej, pomimo tego, że cię obraziła. Czyli przeprosiny wystarczą.
Całkiem niedawno miała miejsce kolejna walka Laluny, tym razem ponownie w barwach Federacji Fame. Widać, że Królowa Życia nabrała większego dystansu do świata internetu i nieco inaczej podchodzi do przytyków w jej kierunku.
To jest piżamka. Piżamka Gucci from Turkey. Nie, żartuję. Akurat to jest nowa kolekcja. No ale jak już żeście mnie kur... zrobili królową podróbek, to już niech będą te podróby.
Ponadto Laluna wystąpiła w cyklu dokumentów organizowanych przez Federację pod nazwą Dzień z Zawodnikiem, w którym na siłę próbowała się pokazać z jak najlepszej strony, między innymi poprzez rozpoczęcie dnia od wizyty w schronisku. Co prawda Laluna zapierała się, że jest częstym bywalcem tego miejsca, ale internauci byli zupełnie innego zdania.
To jest, kochani, moje miejsce, gdzie ja się odstresowuję, czasami przychodzę sobie popłakać. Nie chciałam tego nigdy pokazywać, bo ja nie lubię pokazówki, mhm. bo powiedzą, że robię coś pod publikę. Ale jeżeli chcecie już zobaczyć mój dzień zawodnika, to mój dzień zawodnika polega na tym.
I ja p***ole, Balenciagi poszły się je... nie? Kupimy później chusteczki jakieś. Paznokcie k***, tego. A dobra. W sumie Wardęga królowa podróbek nie stać?
Na płaszczyźnie zawodowej również doszło u kobiety do paru zmian.
Jezu. Ej, to, ej, to musiało ją bardzo jej wejść to na głowę, nie? Że ona po dwóch latach w jakimś materiale randomowym <laughs> wypomina.
Obecnie jej losy możemy śledzić w nowym programie tej samej stacji funkcjonującym pod nazwą Diabelnie Boskie. Sklep internetowy Laluny wciąż funkcjonuje, lecz tym razem jest bardziej nastawiony na sprzedaż peruk. Z tego co mówiła Królowa Życia, często organizuje akcje charytatywne, podczas których rozdaje za darmo jedną perukę kobietom walczącym z nowotworami, co jest bardzo szlachetną ideą. Mimo wszystko część internetu wciąż zdaje się nie trawić wybuchowego temperamentu i bardzo głośnego usposobienia Królowej Życia, która najpewniej pogodziła się z tym, że jest uznawana za jedną z najbardziej irytujących zawodniczek gal freak fightowych.
Wacław Lalun, du Berliner Schmule, lass in Ruhe meine Familie, lass in Ruhe meine Frau, lass in Ruhe mein Sohn, lass in Ruhe mir. Hast du verstanden, verdammte Schmule?
Dobra. E B E B,